Z mojej perspektywy sytuacja <clears throat> następnych lat dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego, bo tak jak obserwuję, czytam, oglądam, to, to te informacje są takie bardzo <clears throat> rozbieżne czasami i właściwie wychwytuje się takie raczej negatywne informacje i ciągle się mówi o obniżaniu, o zmniejszaniu i tak dalej, i tak dalej. Od szóstego do ósmego lutego powinna się odbyć teraz Rada Europejska i jest sygnał, że to będzie rada poświęcona właśnie budżetowi na tą następną perspektywę finansową, czyli jak to mówią w Brukseli, wieloletnie ramy finansowe. I jak Państwo wiecie, ostatnia propozycja Van Rompuya, to mówią, że ona jest mniejsza, tam o siedemdziesiąt pięć miliardów od tego, co położyła na stół Komisja Europejska. A komisja, nasz komisarz, muszę powiedzieć, że na stół położył, jak myśmy rozpoczynali polską prezydencję, położył zasady. I według tych zasad rzeczywiście wyglądało, że do nas może trafić prawie o dwadzieścia procent środków więcej niż mamy obecnie. Czyli, bo w tej chwili przypomnę, że mamy sześćdziesiąt siedem miliardów euro, mówimy o polityce spójności, natomiast y, z tych zasad wynikało, że nawet może trafić do nas osiemdziesiąt miliardów. Oczywiście to był początek i każdy sobie zdawał sprawę, że, że nie jest możliwe utrzymanie tej kwoty, tym bardziej, że zaraz zaczął się kryzys i, i wszyscy mówili o zaciskaniu pasa, ale wszędzie się eksponuje właśnie zmniejszenie. Dla mnie punktem odniesienia nie jest to, co było na stole na początku, tylko dla mnie punktem jest odniesienia to, co mamy dzisiaj, a to, co będziemy mieli w następnej perspektywie. I chcę powiedzieć, że mimo, że prawdopodobnie na tym szczycie dalej będzie redukcja o kilkanaście miliardów euro, to według mnie do kraju trafi więcej środków niż mamy obecnie. Czyli moim zdaniem powinno gdzieś trafić ponad siedemdziesiąt dwa miliardy euro. Oczywiście możemy się różnić, miliard tą, miliard w drugą. Natomiast według mnie ważniejsze jest, jakie będą warunki uzyskania tych pieniędzy. I jak ja bym miał do wyboru miliard więcej euro, czy lepsze warunki wykorzystania ich, to ja bym wybrał lepsze warunki wykorzystania, bo jak pamiętacie, niedawno przetoczyła się przez prasę, nie, może nie przez prasę, bo to jest zbyt szczegółowe, ale wśród samorządowców niepokój, czy na przykład V A T będzie wydatkiem kwalifikowanym. I dla nas to jest istotne. I my zabiegamy o to, żeby właśnie V A T był wydatkiem kwalifikowanym. Po drugie, stopień dofinansowania. Jest oczywiste, że w tej chwili miasta, samorządy wszelkiego szczebla, gminy, powiaty, województwa, no jednak te budżety w tej chwili są Bardzo zadłużone. To między innymi wynika z tego, że w obecnej perspektywie no wszyscy byli tak głodni pieniędzy, że proponowali większe dofinansowanie niż teoretycznie można było wziąć. Ja przecież mam to doświadczenie, że przecież dofinansowanie było możliwe siedemdziesiąt pięć procent, tak, z tych, tych na infrastrukturalne projekty, a myśmy przyjmowali nawet wnioski z pięćdziesięcioprocentowym dofinansowaniem, bo no jeżeli taka była propozycja, to wiadomo, że za te same pieniądze mogliśmy więcej zrobić. Dzisiaj, ale to spowodowało między innymi to zadłużenie, tak, że każdy włożył wielki wysiłek finansowy i w związku z tym, zdając sobie sytuację, jaka w tej chwili jest, zdając sobie sprawę, my zabiegamy o to, żeby dofinansowanie w następnej perspektywie było nawet do osiemdziesięciu pięciu procent. Bo już nie będzie takiego, tak, tylu chętnych, żeby położyć na stole pół na pół, tylko na pewno będą y, zabiegali o... I na dzisiaj wygląda, że będzie prawdopodobnie możliwość dofinansa-, do, dofinansowania do osiemdziesięciu pięciu procent. Yy, Takim wyróżnikiem też będzie to, że Europejski Fundusz Społeczny. Dotychczas w skali kraju ten program operacyjny Kapitał Ludzki zarządzany przez Ministerstwo Rozwoju Regionalnego to było mniej więcej dziewięć miliardów euro. Zarządzany centralnie, ale, ale koperty były regionalne, gdzie właściwie siedemdziesiąt procent środków było yy, spożytkowane w regionach. W następnej perspektywie w tej chwili wy-, wygląda sytuacja tak, że te środki z dużym prawdopodobieństwem będą zwiększone. Czyli nawet jest w tej chwili taka, taki postulat, żeby, czy warunek wręcz, żeby dwadzieścia pięć procent ogólnej puli środków, żeby dwadzieścia pięć procent to były środki na E F S. I w związku z tym nasuwa się też, yy, pytanie, jak sensownie te środki wykorzystać. Bo jak wiecie, opinia o wykorzystaniu czy efektach E F S-u była różna. Niektórzy tak mówili trochę złośliwie, że to jest szkolenie przeszkolonych, tak? I, i bardziej się rozwijały firmy, które szkoliły, niż ci szkoleni. Na pewno będzie teraz sytuacja inna, na pewno będzie bardziej ukierunkowana na rezultaty. Bo dotychczas wystarczyło, jak firma powiedziała, że przeszkoli pięćset osób z czegoś tam, no to to był jakby miernik. Teraz prawdopodobnie nie wystarczy powiedzieć, że pięćset osób przeszkolonych, tylko ile z tych osób otrzymało, czy potem te szkolenie zamieniło się w jakieś stałe miejsca pracy, że, że ci słuchacze zdobyli zatrudnienie.